A na początek giełda papierów wartościowych i Piotr Pietrzak z Telewizji Biznes, który jest na miejscu. Piotrze, jak dzisiejsza sesja i kto był gwiazdą parkietu?
Witaj Bartku, dzień dobry Państwu. No dziś gwiazdą sesji był przede wszystkim niestety negatywnie KGHM Polska Miedź. Tutaj mieliśmy bardzo wysokie obroty, ponad pół miliarda złotych. Jeśli zważywszy, że dziś dla warszawskiego parkietu całego mieliśmy 1,5 miliarda, więc KGH, łatwo policzyć, po prostu wyniósł 1/3 obrotów dla całej warszawskiej giełdy. A sama spółka poradziła sobie naprawdę fatalnie, straciła 4,5%, wszystko przez jak na razie spekulacje niepotwierdzone, że Ministerstwo Skarbu Państwa chce sprzedać 10% swoich akcji. Jeśli chodzi o spółki, które w pierwszej dwudziestce zaprezentowały się najlepiej, to był to Cyfrowy Polsat. Widać, że inwestorów po prostu ucieszyła informacja, że w zeszłym roku mieliśmy naprawdę dość znaczny wzrost abonentów do ponad 3 200 000 abonentów. Cyfrowy Polsat, jak widać, poszedł w górę o 2,4%. Obroty to nieco ponad 21 milionów 100 tysięcy złotych. No jeśli chodzi o sam WIG20, to niestety tu nie mam dobrych informacji. Dzisiaj zaliczyliśmy pierwszą w tym roku sesję zniżkową. WIG20 stracił 1,5% i znalazł się na poziomie 2436 punktów.
Piotr Pietrzak, Telewizja